drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Środa. Dzień powszedni. Kolor szat, fioletowy. Rok C I. Czwarty tydzień Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie. Przymierze Boga z Izraelem. Psalm. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Ewangelia. Syn Boży ożywia tych, których chce. Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan, gdy nadejdzie czas mej łaski, wysłucham Cię, w dniu zbawienia przyjdę Ci z pomocą. A ukształtowałem Cię i ustanowiłem przymierzem dla ludu, aby o kraj, aby rozdzielić spustoszone dziedzictwa, aby rzec więźniom, wyjdźcie na wolność, a marniejącym w ciemnościach, ukażcie się. Oni będą się paśli przy wszystkich drogach, na każdym bezdrzewnym wzgórzu będzie ich pastwisko. Nie będą już łaknąć ani pragnąć, i nie poraci ich wiatr upalny ani słońce, bo ich poprowadzi ten, co się lituje nad nimi, i zaprowadzi ich do tryskających zdrojów. Wszystkie me góry zamienię na drogę i moje gościńce wzniosą się wyżej. Oto ci przychodzą z daleka, oto tamci z północy i z zachodu, a inni z krainy Sinitów. Zabrzmijcie weselem, niebiosa! Raduj się, ziemio! Góry, wybuchnijcie radosnym okrzykiem. Albowiem Pan pocieszył swój lud, zlitował się nad jego biednymi. Mówił Syjon, Pan mnie opuścił, Pan o mnie zapomniał. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Oto Słowo Boże. Psalm. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Pan jest łagodny i miłosierny. Nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków. Przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy upadają, i podnosi wszystkich zgnębionych. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Aklamacja. Chwała Tobie, Królu wieków. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem.
Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Chwała Tobie, Królu wieków. Ewangelia według świętego Jana. Żydzi prześladowali Jezusa, ponieważ uzdrowił w szabat. Lecz Jezus im odpowiedział: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Dlatego więc Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. W odpowiedzi na to Jezus im mówił: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, Syn nie może niczego czynić sam z siebie, jeśli nie widzi Ojca czyniącego. Albowiem to samo, co On czyni, podobnie i Syn czyni. Ojciec bowiem miłuje Syna i ukazuje Mu to wszystko, co sam czyni, i jeszcze większe dzieła ukaże Mu, abyście się dziwili. Albowiem jak Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak również i Syn ożywia tych, których chce. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali cześć Synowi, tak jak oddają cześć Ojcu. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, który go posłał. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie pod sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego, i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Jak Ojciec ma życie w sobie samym, tak również dał to Synowi, mieć życie w sobie. Dał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nie dziwcie się temu. Nadchodzi bowiem godzina, kiedy wszyscy, co są w grobach, usłyszą głos Jego, i ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie do życia, ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie do potępienia. Ja sam z siebie nic czynić nie mogę. Sądzę tak, jak słyszę, a sąd mój jest sprawiedliwy. Szukam bowiem nie własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Kochani, dzisiejsza Ewangelia przedstawia nam niezwykle głęboką prawdę o Jezusie Chrystusie, który jasno objawia swoją jedność z Ojcem i swoją boską naturę. Jezus, wypowiadając te mocne słowa wobec Żydów, którzy go oskarżali o łamanie szabatu i bluźnierstwo, ukazuje swoją tożsamość jako Syna Bożego, będącego w jedności z Ojcem.
Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam, mówi nam Jezus, przypominając, że Boża miłość i opieka nie zna ograniczeń ani czasu, ani święta, ani odpoczynku. Miłość Boga działa nieustannie, niosąc życie i ocalenie. Zwróćmy uwagę na to, jak Chrystus podkreśla tę boską więź, mówiąc: Syn nie może niczego czynić sam z siebie, jeśli nie widzi Ojca czyniącego. Jezus pokazuje nam w ten sposób, że Jego dzieła nie są samowolne, lecz wypływają bezpośrednio z doskonałej zgodności z wolą Ojca. W osobie Jezusa widzimy więc idealną harmonię miłości, zjednoczenie dwóch osób boskich wraz z Duchem Świętym, które działają jako jedno, które są jednością w miłości i jednością w działaniu. W słowach Jezusa znajdujemy również wielką obietnicę i nadzieję dla każdego z nas. Kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne. Chrystus przypomina nam, że wiara, jaką pokładamy w Nim, jest drogą do życia wiecznego. To On sam, Jezus Chrystus, jest źródłem życia, źródłem ocalenia, które zostało nam dane przez miłosierną miłość Ojca. On ma moc ożywienia serc, które wydają się martwe, pozbawione nadziei, zagubione w ciemności. Słyszymy wyraźnie, jak Pan zapewnia nas o swojej władzy ożywiania tych, których chce, tych, którzy z ufnością i wiarą otwierają się na Jego słowo. Ale Jezus przypomina nam dzisiaj również o bardzo poważnej prawdzie, to On sam jest sędzią. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi. Władza sądzenia, jaką otrzymał Jezus, jest dla nas wezwaniem do refleksji nad własnym życiem, nad wyborami, które codziennie dokonujemy. Jezus, jako sprawiedliwy sędzia, nie przychodzi, aby potępiać, lecz aby objawić Bożą sprawiedliwość opartą na miłosierdziu. Ten sąd jest sprawiedliwy, ponieważ Jezus, jak sam mówi, nie szuka własnej woli, lecz wypełnia wolę Ojca, który go posłał. Jest to sąd pełen miłości, pełen łaski, ale zarazem sprawiedliwy, wymagający od nas nawrócenia i autentycznego otwarcia na Boże miłosierdzie. Chrystus wskazuje nam dzisiaj, że przyjdzie czas, gdy Jego głos dotrze nawet do tych, którzy są w grobach. To przypomnienie o powszechnym zmartwychwstaniu jest dla nas wszystkich mocnym wezwaniem do rachunku sumienia. Przypomina nam, że życie nasze tu, na ziemi, nie kończy się wraz z chwilą śmierci. Zmartwychwstanie stanie się początkiem wieczności, która będzie nagrodą lub konsekwencją naszych ziemskich czynów.
Ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie do życia, ci zaś, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie do potępienia. To ważne przypomnienie dla nas, abyśmy troszczyli się o swoje życie duchowe, abyśmy żyli zgodnie z przykazaniami miłości, wierni nauce Chrystusa, abyśmy w naszych codziennych wyborach mieli zawsze przed oczami wieczność, do której zmierzamy. Drodzy moi, w świetle tej Ewangelii warto dziś szczególnie prosić Chrystusa, aby ożywił w nas wiarę, aby Jego słowa, pełne mocy i łaski, przemieniały nasze serca. Prośmy, abyśmy słuchając Słowa Bożego i wierząc w Chrystusa, mieli pewność życia wiecznego, abyśmy już teraz przechodzili ze śmierci do życia. Jezus daje nam tę wielką obietnicę, ale od nas zależy, czy będziemy gotowi otworzyć nasze serca, czy też pozostaniemy obojętni, odrzucając Jego miłość i Jego dar zbawienia. Niech ta Ewangelia będzie dla nas źródłem odwagi i nadziei. Nie bójmy się zaufać Jezusowi, który przyszedł, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości. Uwierzmy w Jego słowo, przyjmijmy Go jako naszego Pana i Zbawiciela. Żyjmy każdego dnia w świadomości, że On jest z nami, że działa w naszym życiu i pragnie prowadzić nas do pełni szczęścia w Królestwie Bożym.